Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem szybki obiad, jest to zapiekanka z czym? Zobaczcie sami, zapraszam. Dobra, słuchajcie, obiad dzisiaj będzie nieskomplikowany. Postaram się zrobić to jak najszybciej, żebyście też zobaczyli, że da się szybko. Mam tutaj siedemset gram ziemniaków i teraz będę kroił je w półplastry. Półplastry mogą być cienkie, grube, jak tutaj wam wygodnie. Kroję wszystkie siedemset gram ziemniaków. Oczywiście w międzyczasie teraz musimy sobie rozgrzać też naszą oliwę w garnku. Więc wlewamy dwie łyżki oliwy. Rozgrzewamy i dalej to samo do ziemniaków. Jak oliwa się rozgrzeje, od razu będziemy przekładać ziemniaki. Ok, oliwa nam się już rozgrzała, więc teraz przerzucam ziemniaki do garnka. Dobra, mamy to, będziemy sobie je mieszać. W międzyczasie od razu je sobie przyprawimy. Więc dodamy trochę suszonego tymianku. Dodamy też trochę soli. Wszystko wymieszamy. Przykrywamy i będziemy tak podsmażać około piętnastu minut, co jakiś czas mieszając. Po tym czasie pokażę Wam, co będziemy robić dalej. Jak widzieliście, nasze ziemniaki już się podsmażyły, więc teraz przerzucamy sobie je do naczynia żarodpornego. Teraz na tym samym garnku, żeby nie brudzić innych naczyń, będziemy podsmażać sobie mięso. Dodamy troszeczkę oliwy i wrzucamy mięso.
Mięso wołowe, jest tu go pięćset gram. Teraz do niego dodamy troszkę przypraw. Dodamy pieprzu świeżo zmielonego, soli, szczypta soli, taka porządna, nawet dwie. I do tego półtorej łyżeczki wędzonej papryki. Dobra, wszystko sobie wymieszamy i będziemy podsmażać. Gdy mięso się podsmaża, w międzyczasie pokroimy sobie cebulę. Mam tu dwie sztuki, pokroimy sobie w pióra. Cyk, ale cały czas kontrolujecie mięso, żeby wam się nie przypaliło. Pamiętajcie o mieszaniu. Widzę, że moje mięso już się podsmaża. Teraz musicie pamiętać o tym, żeby je rozbijać. Jak ono się podsmaża, żeby nie zrobiły się z tego kotlety. To ma być mięso podsmażone, ale nie ma być takich dużo kawałków. Dlatego starajcie się je rozbijać jak najczęściej. Możecie na początku podkręcić sobie ogień, żeby był mocniejszy, żeby to mięso się ścięło, a potem będziemy je podduszać, więc teraz cały czas je staram się rozbijać. Teraz, gdy nasze mięso już się troszeczkę podsmażyło, wrzucamy tą pokrojoną cebulę do niego. Podsmażamy, mieszamy. Dwie trzy minutki i będziemy dalej działać. Niech to mięso się trochę podsmaży z tą cebulką, dajmy mu chwilę. Nasze mięso się podsmażyło, cebulka zmiękła, więc o to nam chodziło. Teraz dodajemy do naszego garnka pomidory w puszce. Mam tu jedną puszkę, więc teraz sobie tutaj dodajemy.
Mieszamy. Przykrywamy. I dusimy tak pod przykryciem około pięć sześć minut. Jak zdążyliście zauważyć, ja użyłem tutaj pomidorów w całości. Zawsze używam pomidorów w całości, nie bójcie się, one się rozpadną. A mam pewny towar, że tak powiem, bo te pomidory w puszce krojone to nie zawsze są pomidory. Często gęsto jest bardzo dużo skórek, a w całych pomidorach macie tą pewność, że macie tutaj pomidory, widzicie to, co tutaj macie. Więc teraz pięć sześć minut poddusimy to troszeczkę i będziemy dalej z tym działać. Dobra, moje mięso już praktycznie jest gotowe. W międzyczasie jeszcze jak na nie czekam, pokroję sobie mozzarellę. Mam tutaj dwie kulki mozzarelli, pokroję sobie je w plastry, takie grubsze, żeby nie były za cienkie, ale też żeby nie były takie grube, że wyjdzie Wam z jednej mozzarelli cztery plastry, tylko pokrójcie w takie średnie plastry tą mozzarellę. Przed pokrojeniem tej mozzarelli, jak otworzycie ją z, i wyciągniecie z woreczka, warto ją troszkę osuszyć na ręczniku papierowym, z, owincie ją ręcznikiem papierowym i posuszcie tak z dwadzieścia minut przed w ogóle rozpoczęciem gotowania. Wtedy ona nie będzie taka mokra i nie zostawi nam w potrawie tyle wody. Mozzarellę mamy pokrojoną, więc teraz możemy sobie spokojnie wyłączyć nasze mięso i przełożymy je do naszego naczynia żaroodpornego, tak aby zakryło nam, e, tutaj ziemniaki. Oczywiście możecie sobie tutaj lekko to porozkładać, żeby było równo. Teraz na to wszystko kładziecie pokrojoną mozzarellę. Układacie ją po prostu plaster obok plastra. I to wszystko posypujecie startym żółtym serem. Taką sporą ilość dajcie tego sera. Ja tu mam około chyba dwieście gram startego. Dobrze zasypcie, tak żeby nie było praktycznie widać tej mozzarelli. Ta mozzarella też ma być taką niespodzianką w tym daniu. Ok, mamy to. Tak to nam się prezentuje. I teraz ostatnia czynność, którą musimy wykonać, to wrzucić to do piekarnika. Piekarnik nagrzany do stu dziewięćdziesięciu stopni. Wrzucamy na piętnaście minut. Obserwujecie, jeżeli ser szybciej Wam się zetnie, zacznie Wam się dobrze topić szybciej niż piętnaście minut, to wyciągajcie. Nie dojdźcie do tego stopnia, żeby ser, ser Wam brązowiał, żeby się Wam spalał, bo to nie o to chodzi. Ser ma się ciągnąć, ale ma nie być spalony. Więc ja teraz wrzucam maksymalnie piętnaście minut, sto dziewięćdziesiąt stopni, góra-dół.
Także wrzucone. No i co? Za piętnaście minut pochwalę Wam się, jak to wygląda. Dobra, piętnaście minut minęło. Zobaczcie, jak wygląda moja zapiekanka. Wyłączam sobie piekarnik i już wyciągam. Sami zobaczcie, to jest to, o czym Wam mówiłem. Ser się rozpuścił, ale nie przypiekł, więc o to nam chodziło. Teraz czas by było tego skosztować, a w zasadzie to sporcjować. Widzicie, jak ser się ciągnie? O to nam chodziło. To nie ma być spalona skorupa, ten ser ma się ciągnąć. Widzicie to? Super. Jeszcze ta mozzarella pod spodem. I ja już nie mogę się doczekać. To jeżeli przepis Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A my widzimy się niebawem z kolejnymi przepisami, także trzymajcie się, cześć!